Serio?
Nie wolno ci przekroczyć progu tego domu bez pozwolenia mistrza Corristo.
Nazywam to niebezpiecznym niepowodzeniem.
Szukam arcymistrza Kręgu Ognia.
Chodzi ci o Corristo? Czego od niego chcesz?
To się chyba nigdy nie skończy.
Nazywam to niebezpiecznym niepowodzeniem.
Mam list dla arcymistrza.
Jesteś posłańcem z zewnętrznego świata?
Tak, jakiś mag dał mi to pismo, zanim zrzucono mnie na dół.
Pokaż to pismo.
Najpierw chcę dostać moją nagrodę.
Corristo każe Torrezowi wydać ci nagrodę, jak tylko obejrzy ten list. Jestem sługą Innosa. Nigdy nie kłamię. A teraz daj mi ten list.
Teraz? Serio?
Wolałbym oddać ten list Torrezowi.
Nie dasz się przekonać, co?
Nie, najpierw chcę zobaczyć moją nagrodę.
Cóż, jeśli tego sobie życzysz, zaczekaj tutaj.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Gdyby każdy robił, co do niego należy, wszystko byłoby jak trzeba.
Corristo nie był zachwycony brakiem szacunku, jaki okazałeś sługom Innosa, ale powiedział, że możesz iść do Torreza i odebrać zwyczajową nagrodę posłańców.
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Mam dla ciebie list, ale najpierw chcę dostać swoją nagrodę.
Dlaczego nie porozmawiasz z Miltenem?
Już to zrobiłem.
Rozumiem. Mam tu twoją nagrodę. Pokaż mi list. Teraz.
Oto on.
W nagrodę otrzymasz pierścień siły.
To była tylko kwestia czasu.
To niezwykle rzadki artefakt. Z pewnością bardzo ci się przyda. A teraz idź stąd!
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Gdyby każdy robił, co do niego należy, wszystko byłoby jak trzeba.
Mam dla ciebie list, ale najpierw chcę dostać swoją nagrodę.
Nazywam to niebezpiecznym niepowodzeniem.
Dlaczego nie porozmawiasz z Miltenem?
Już to zrobiłem.
Rozumiem. Mam tu twoją nagrodę. Pokaż mi list.
To była tylko kwestia czasu.
Teraz.
Oto on.
Pieczęć została złamana.
Cóż, wypadki się zdarzają.
Jako zapłatę dostaniesz napój uzdrawiający.
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Ciesz się. Posłańcy, którzy przynoszą otwarte listy, zwykle nie dostają nic.
Teraz? Serio?
Przysyła mnie Corristo. Przyniosłem mu list z zewnątrz i mam sobie wybrać nagrodę.
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę i otrzymasz każdą nagrodę, jakiej zażądasz.
Teraz? Serio?
Wezmę ten pierścień siły.
Tak jak się spodziewałem. Proszę, oto on.
Nazywam to niebezpiecznym niepowodzeniem.
Wezmę pierścień zwinności.
Powinni okazać więcej szacunku.
Zwinność zawsze powinna iść przed siłą. To był mądry wybór.
Wezmę te zwoje z zaklęciami.
Wykorzystaj je mądrze.
Gdyby każdy robił, co do niego należy, wszystko byłoby jak trzeba.
Każdego z nich możesz użyć tylko raz.
Chciałbym dostać ten napój.
Mądra decyzja.
Powinni okazać więcej szacunku.
To najcenniejszy z przedmiotów, które mogłeś wybrać. Wypij ten napój, a twoja siła znacznie wzrośnie.
No i nie wypaliło.